Hello and welcome to the C Y F course.
Witajcie na kursie Dzieci, Młodzież, Rodziny.
Today we continue in the series A Vision for the Family.
Dziś kontynuujemy serię Wizja dla rodziny.
This is the fourth part, and the theme of today is getting back to the biblical foundations, the roots, and seeing what was Adam and Eve's mission.
To już czwarta część. Dzisiejszy temat to powrót do biblijnego fundamentu, do korzeni. Zobaczymy, jaka była misja Adama i Ewy.
It was to tend and keep their garden.
Ich zadaniem była pielęgnacja ogrodu.
And we'll see how it relates with to family.
Zobaczymy, jak to odnosi się do rodziny.
So let's go back to Genesis one. We see in Genesis one that God created man, male and female, he created them.
Cofnijmy się do pierwszego rozdziału Księgi Rodzaju. Widzimy tam, że Bóg stworzył człowieka, mężczyznę i kobietę, więc w ten sposób odbijany jest obraz Boga, bo Bóg stworzył ich na swój obraz, na swoje podobieństwo.
And so there is a reflection of the image of God. He created them after his own image, in his likeness. So the first mission of man after creation is to carry the image of God.
Więc pierwsza misja człowieka po stworzeniu to nieść obraz Boga.
And this carrying of the image of God is not just Adam by himself, it's Adam and Eve together.
I to niesienie obrazu Boga to nie tylko zadanie Adama, ale Adam i Ewa razem.
It's this togetherness, this unity in diversity that reflects who God is, because God is three in one.
Oni razem. Jedność w różnorodności odzwierciedla to, kim jest Bóg.
So there is a reflection on earth of what is in heaven.
Trzy osoby, jedna trójca.
And this is new, this is the first time.
Odzwierciedlenie na ziemi tego, co mamy w niebie.
And this is just beautiful. First mission, carrying the image of God.
Po raz pierwszy mamy coś takiego. Piękne. Pierwsza misja – nieść obraz Boga.
Second mission, God blessed them and said, be fruitful, grow, multiply, fill the earth.
Druga misja, drugie zadanie. Bóg ich pobłogosławił i powiedział: bądźcie owocni, rozrastajcie się, pomnażajcie się, wypełniajcie ziemię.
So there was a mandate to cover the earth.
Więc mamy tu nakaz napełnienia ziemi.
And this is not just about making babies everywhere.
I tu nie chodzi tylko o to, żeby wszędzie rodziły się dzieci.
It's not just about the physical element.
Nie chodzi tylko o ten element fizyczny, ale o to, żeby obraz Boga złożony w człowieku, żeby był niesiony po całej ziemi.
This is about this image of God that I've put in you, that I want you to carry over all the earth. You see, this is already the Great Commission before.
Widzicie? To już wielki nakaz misyjny na początku świata, na początku stworzenia.
Before time, in the, in the beginning of creation, there is this mandate of bringing the image of God throughout all the earth.
Mamy ten nakaz, aby nieść obraz Boga całemu stworzeniu.
The third mandate is to rule.
Trzeci nakaz to władać, rządzić.
And you shall rule over every bird, every fish in the water, every creeping and living creature in the field.
Będziecie władać nad każdym ptakiem, nad rybą, nad każdą istotą pełzającą, żywą.
You should rule. So there is a calling to rule over humanity.
Będziecie władać, rządzić. Więc jest powołanie, by władać nad ludzkością.
We are called to rule. And this is something we find until the end of the Bible to Revelation.
Jesteśmy powołani, by władać, rządzić. I widzimy to aż do końca Biblii, do Księgi Apokalipsy świętego Jana.
We are called to rule with Christ, and we will rule with him forever and ever.
Mamy rządzić z Chrystusem, rządzić z Nim na zawsze, władać z Nim.
So this was here from the beginning. So we see that in Genesis one, God is giving Adam a threefold mandate.
I to było od samego początku. Więc w pierwszym rozdziale Księgi Rodzaju mamy ten potrójny nakaz.
Carry my image, bring my image over all the earth, and rule with me, exercise my influence.
Nieś mój obraz, zanieś ten obraz całemu stworzeniu i władaj.
This is Genesis one.
Używaj władzy, którą ci daję.
So if Adam and Eve were Y WAMers, it would happen a bit like that.
To pierwszy rozdział Księgi Rodzaju. Gdyby Adam i Ewa należeli do młodzieży z misją, byłoby tak: o, musimy iść na całą ziemię, nieść Ewangelię.
Oh, we need to go over all the earth to carry the image of God. So let's go two weeks here, one week here, one month here.
Pojedźmy na dwa tygodnie tu, na tydzień tu, na miesiąc tu.
A lot of short-term things everywhere.
Krótkoterminowe działania.
But that was not really what God had in mind.
Ale nie to Bóg miał tak naprawdę na myśli.
It was a long-term Process to cover the whole earth.
To miał być długoterminowy proces napełniania ziemi, bo w drugim rozdziale Księgi Rodzaju Bóg mówi: chcę, żebyście zaczęli od waszego ogrodu.
Because in Genesis two, God told them, I want you to start with your garden. Actually, it's very interesting. Eve was not created yet, but God put Adam in the garden so he could tend it.
To bardzo ciekawe. Ewa jeszcze nie jest stworzona, ale Adam jest umieszczony w ogrodzie po to, żeby go pielęgnować i strzec.
So there was work to do.
Tam była praca do wykonania i po tym, jak Bóg dał mu żonę, która go uzupełniała, byli drużyną, zespołem działającym wspólnie.
And after, he gave him a mate, a spouse, that can be his complement, and so they can be a team working together. So it's very interesting to see what God, God is doing here, because these two words are very interesting, tending and keeping.
To ciekawe zobaczyć, co Bóg tam robi. Dlatego, że te dwa słowa są bardzo ciekawe.
God asked Adam to start in his garden by tending it and keeping it.
Pielęgnować i zachować, strzec. Bóg poprosił Adama, żeby zaczął od ogrodu. Miał go uprawiać i strzec.
In the beginning, I thought it was just the first agriculture in the world, and Adam was just to cultivate his little tomatoes or pineapples.
Na początku myślałem, że to po prostu pierwsze rolnictwo na świecie. Że Adam ma tam prowadzić pierwszą uprawę małych pomidorów czy ananasów.
And it was quite easy because that was before the fall, so no sweat on the brow.
I to było dosyć łatwe, bo jeszcze przed upadkiem pierwszych ludzi, więc nie było potu na czole.
Uh, yeah, I think work was easy.
Praca była łatwa w tym czasie.
But I believe now that these two verbs has much deeper implication than just the physical work.
Ale teraz wierzę, że te dwa czasowniki, te dwa słowa mają dużo głębsze znaczenie niż praca fizyczna.
So let's dig a little bit into them.
Przyjrzyjmy się im.
In Hebrew, to tend is the verb abad.
Po hebrajsku pielęgnować to abat.
Abad means literally to serve, to work, to make fruit fructify, to make multiply, and to draw the best out of the potential of the soil.
Abat to znaczy dosłownie służyć, pracować, pomnażać coś, czynić owocnym, wydobywać potencjał, to co najlepsze z ziemi.
And this is very interesting. It speaks about maximizing the potential.
Ciekawe. Maksymalizacja potencjału.
And this speaks to us about the cooperation between God and man.
I to mówi nam o współpracy między Bogiem a człowiekiem.
And you can see that in many aspects in the nature around us.
I widzimy to w wielu aspektach natury wokół nas.
For instance, with trees, you can let the tree grow as, he, as it wants.
Na przykład patrzmy na drzewa. Drzewo może rosnąć jak chce, będzie trochę owocu, ale niewiele.
It will bear fruits, but there will be little fruits. But if you start to prune some branches at the right season, what will happen?
Ale jeśli zaczniesz przycinać niektóre gałęzie w odpowiednim czasie, co się stanie?
The other branches will grow stronger, the fruit will be bigger.
Inne gałęzie będą mocniejsze, drzewo będzie większe.
So it's cooperation. God is bringing life, is creating the tree, but by man's intervention, the potential of bearing fruit of the tree is multiplied.
Więc to jest ta współpraca. Bóg daje życie, tworzy drzewo, ale człowiek działa, interweniuje i wpływa na pomnożenie potencjału owocu drzewa.
This is cooperation, co-creating with God.
To jest ta współpraca, współtworzenie z Bogiem.
This is amazing. You can see the same with the children.
Zadziwiające. Tak samo jest z dziećmi.
God gives you children, but after, by your intervention and the way you rear them as parents, you can maximize the potential of what God has put into them.
Bóg daje nam dzieci, ale przez waszą interwencję, wpływ, przez to, jak traktujecie je jako rodzice, możecie zmaksymalizować potencjał, który jest w nich złożony.
I have five children. All of them are very different.
Mam pięcioro dzieci, każde z nich jest zupełnie inne i Bóg dał nam bardzo różne charaktery.
And God has given us very different characters. And we cannot just rely on tricks or recipes because we need the Holy Spirit to lead us for each one of them.
Nie możemy polegać na przepisach, na sztywnych zasadach. Musimy polegać na Duchu Świętym, jak prowadzić każde z dzieci, współpracować z Bogiem, by maksymalizować potencjał każdego dziecka.
But we want to work on maximizing the potential of each one of our children. It's about co-creating. So Abad means really to work, to f- Make fructify, to make the best come out of a soil.
Więc Abad oznacza Pracować, czynić coś owocnym, sprawiać, aby najlepsze wychodziło z ziemi.
And then the second verb is also very interesting, shamar.
Drugi czasownik jest bardzo ciekawy.
Shamar means literally protecting, building a wall or a hedge around.
Szamar. To oznacza dosłownie chronić, budować mur albo żywopłot wokół czegoś.
It speaks about a real defense around the garden.
To słowo mówi o obronie wokół ogrodu i mówi nam o wrogu, który jest na zewnątrz i nie powinien wejść do środka.
And it speaks to us about an enemy that is here that should not be able to come in. And this is very interesting.
To bardzo ciekawe.
So Adam, before Eve was created, was called to tend, to draw the best out of his garden, and to protect,
Więc Adam, zanim Ewa została stworzona, był powołany, by pielęgnować ogród, by wydobywać z niego to, co najlepsze i by chronić go, by zachować go, by zbudować ten mur, płot dookoła, dookoła ogrodu, aby wróg, wąż nie mógł wejść do środka.
to keep, to build a wall around the garden, so the snake, the enemy, could not enter. It's very
Ciekawe, prawda?
What happened in chapter three?
Co się stało w rozdziale trzecim?
Well, actually, Eve now is here, and Adam has shared with Eve about God's command.
Cóż, Ewa już istnieje. Adam dzielił się z nią tym, co Bóg nakazał.
And we see the snake coming and starting to seduce Eve, saying, oh, did God really say that you cannot eat from all the fruit of the garden?
I widzimy, że pojawia się wąż. Przychodzi i zaczyna zwodzić Ewę, mówiąc, czy Bóg naprawdę powiedział, że nie możecie jeść owoców ze wszystkich drzew w ogrodzie?
And they start to talk together, and finally, Eve eats the fruit.
I zaczynają rozmawiać i w końcu Ewa zjada owoc.
And for centuries we've said, oh, the fall, it's because of the woman.
I przez wieki mówiliśmy, oj, upadek, to ze względu na kobietę.
She is the weak link.
Ona jest tym słabym elementem.
She is so easily seducible.
Tak łatwo ją zwieść.
But at one point I asked myself, where was the man when Eve ate the fruit?
Ale w którymś momencie spytałem samego siebie, a gdzie był mężczyzna, gdy Ewa zjadała owoc?
And for years I thought, oh, certainly the man was at work.
I przez lata myślałem sobie, no mężczyzna był w pracy, a Ewa była w domu i nic nie robiła.
And Eve was at home doing nothing, being idle. She had time to listen to the snakes.
Nudziła się, miała czas, żeby słuchać głosu węża.
You know, we, we have so many prejudices about this kind of passage.
Mamy tak wiele uprzedzeń wynikających z tego fragmentu.
Then I read it again.
Potem przeczytałem znów te słowa i zobaczyłem, że Ewa zjadła owoc i dała swojemu mężowi, który był obok niej.
And I saw that Eve ate the fruit and she gave it to her husband, who was right next to her. That means Adam was here the whole time.
To oznacza, że Adam był tam przez cały czas.
And I remind you, Eve was not even created when Adam get, received the instruction from God.
A przypominam wam, że Ewa nie była jeszcze stworzona, gdy Adam dostał od Boga polecenie.
Adam was responsible.
To Adam był odpowiedzialny.
And I'd like to suggest that before Eve sinned even one time, Adam had sinned four times.
I chciałbym zasugerować, że zanim Ewa zgrzeszyła pierwszy raz, Adam zgrzeszył już cztery razy.
First time, he let the snake come in the garden.
Po pierwsze, pozwolił wężowi wejść do ogrodu, nie zatroszczył się o płot, o mur dookoła ogrodu.
He didn't take care of the hedge, of the wall around. And you know how the enemy is. He's trying to turn around to see where is a gap, where is
A wiecie, jaki jest wróg. On próbuje, obchodzi miejsce, żeby znaleźć lukę, znaleźć wyrwę, znaleźć dziurę, przez którą może wpełznąć do środka, żeby wejść do ogrodu.
a place that he could sneak in and try to penetrate in the garden. So we need to take care of the breaches, of the gaps that we could have in our walls.
Więc musimy troszczyć się o te luki, o dziury w naszym murze.
That's why in one Of the prophets, I think it's Ezekiel, God is saying, I'm looking for a man who will stand at the gap
Dlatego jeden z proroków, chyba Ezechiel, słyszy od Boga: szukam człowieka, który stanie w wyłomie w imieniu narodu, żebym go nie zniszczył.
on behalf of the nation so I will not destroy it. God is always looking for men to stand in the gap.
Bóg zawsze szuka człowieka, który stanie w wyłomie.
So if in our walls we have gaps, this is the place where we need to be men, especially men.
Więc jeśli w naszych murach mamy jakieś wyłomy, dziury, to tam musi stać człowiek, zwłaszcza mężczyzna.
We are called to stand on the gap and to repair and to make sure nobody is coming in through it.
My, mężczyźni, jesteśmy powołani, żeby stać w wyłomie, by naprawiać, by upewniać się, że nikt nie wejdzie przez tę dziurę.
This is so important.
To takie ważne.
So first sin of man, he did not stand in the gap, or he did not build a wall, we don't say that, but he didn't protect his garden.
Więc to był pierwszy grzech mężczyzny. Nie stanął w wyłomie albo nie zbudował w ogóle muru, płotu, nie ochraniał swojego ogrodu.
Second sin, he let the snake come to his wife.
Drugi grzech? Pozwolił wężowi podejść do jego żony.
He didn't say anything, he didn't react, he didn't do anything.
Nic nie mówił, nie zareagował, nic nie zrobił.
Third sin, he let the snake distort the word of God.
Po trzecie, trzeci grzech, pozwolił wężowi przekręcić Słowo Boże.
Once again, Eve was not here when God said this thing.
Powtórzę, Ewy nie było, gdy Bóg dawał Adamowi nakazy, więc Adam przekazał jej, co Bóg powiedział.
And Adam reported to her what God said. But he did not correct, he did not do anything, he did not say anything.
Ale w tej sytuacji Adam nic nie zrobił, nic nie powiedział.
Fourth sin of man, he let his wife eat the fruit.
Czwarty grzech mężczyzny? Pozwolił żonie zjeść ten owoc, nie powstrzymał jej.
He didn't stop her. He didn't intervene.
Nie zainterweniował, nic nie zrobił, nic nie powiedział.
He didn't do anything. He didn't say anything. So what can we say?
Więc co my możemy powiedzieć?
We can say that this is the passivity of Adam that led to the fall.
Możemy powiedzieć, że to jest bierność Adama, która poprowadziła do upadku pierwszych ludzi.
And we need to be careful.
I musimy być uważni, bo chcemy budować silne rodziny, ale nasze rodziny, one są jak ogród, którym trzeba się zajmować, trzeba go pielęgnować i chronić.
We want to build strong families. But our families, they will be like a garden that we need to take care. We need to tend it. And if the man in the family is passive, we are in danger because he is responsible before God.
Jeśli mężczyzna w rodzinie jest pasywny, to jesteśmy w niebezpieczeństwie, dlatego że to mężczyzna jest odpowiedzialny w oczach Boga.
What happened after the fall?
Co się stało po upadku pierwszych ludzi?
After the fall, God came in the garden, and Adam and Eve, they hide.
Bóg przyszedł do ogrodu, a Adam i Ewa ukryli się.
They hide themselves because they are afraid.
Ukryli się, ponieważ bali się.
And God is calling who?
I Bóg wzywa kogo?
Adam, where are you?
Adamie! Adamie, gdzie jesteś?
Where are you? He didn't call Eve.
Gdzie jesteś? Nie zawołał Ewy.
Why? Because Adam was responsible.
Dlaczego? Dlatego, że to Adam był odpowiedzialny.
And we need to be very careful.
I musimy być bardzo ostrożni, uważni.
And I would say something that God wanted to fill the earth with his image.
Powiedziałbym coś jeszcze. Bóg chciał napełnić ziemię swoim obrazem, ale to nie miały być działania krótkoterminowe.
But it was not by short-term visitation, even if I believe in short, short-term outreach.
Nawet jeżeli wierzę w takie krótkie wyjazdy działania.
But it was more by a long-term growth through the generation.
Nie, to miał być długoterminowy wzrost przez pokolenia.
Adam and Eve, they have a garden and they have children, so they need to make the garden bigger.
Adam i Ewa mieli ogród i dzieci, więc ogród musiał się powiększyć, a potem będą kolejne dzieci, więc trzeba, znów będzie ten ogród powiększyć.
And in turn they will have children, so they need to make the garden bigger. In turn they will have children, the garden will become bigger and bigger and bigger until it covers the whole earth.
I tak dalej, i tak dalej. Ogród musi być coraz większy, aż wypełni całą ziemię.
So the Garden of Eden is not just the lost paradise.
Więc ogród Eden to nie jest tylko utracony raj.
The Garden of Eden is the prototype of the kingdom of God.
Ogród Eden to jest prototyp, pierwowzór Bożego Królestwa.
And God wanted it to fill the earth. It will happen.
A Bóg chce wypełnić ziemię i to się stanie.
But this is still the strategy of the Lord. He leads us to start with our garden and to start with our different gardens.
Nadal jest to strategia Pana. On nas prowadzi, żebyśmy zaczęli od naszego ogrodu byśmy zaczęli od różnych ogrodów.
And in the next session, I will detail to you what it means for us today.
I w następnej sesji pokażę wam szczegółowo, czym są dla nas te ogrody, nasze ogrody, jak możemy je pielęgnować i chronić w tym kontekście.
What are our, our own gardens and how can we keep them and tend them in today's context. Now, I'll put a few questions on the screen and ask you to get two by twos and share, discuss, and pray for one another.
Teraz zostawię wam kilka pytań. Poproszę, żebyście w dwójkach rozmawiali, modlili się za siebie wzajemnie.
This is such an important moment, and I'd like to encourage you not just to rush this question time, because this is a time that helps you to root the teaching in your heart.
To jest taki ważny moment. Chciałbym zachęcić was, nie spieszcie się, bo ten czas pomoże wam zakorzenić to nauczanie w waszych sercach, a wielu z was musi przedyskutować rzeczy, przegadać je, żeby stały się wasze.
And many of you, you need to discuss things in order to own them. And you need to pray to involve the Lord in the process. So take the necessary time as a group to work on these questions and to process them.
Musicie modlić się, aby wciągnąć Pana w ten proces, więc poświęćcie tyle czasu, ile trzeba, żeby przepracować te pytania, przetrawić je.
May the Lord bless you.
Niech Pan was błogosławi. Czas dzielenia i modlitwy. Spędźcie trochę czasu w grupkach, żeby podzielić się na temat tego, co dotknęło was podczas dzisiejszego nauczania. Potem módlcie się za siebie wzajemnie. Módlcie się za mężów i za ojców, których znacie.